Siema, w tym poradniku pokażę Wam, jak stworzyć własny serwer do Metin dwa na Hamachi. Będziemy potrzebowali trzech programów. Pierwszym z nich jest Virtual P C, drugim jest Portmap, a trzecim są pliki serwerowe. Wszystkie te linki znajdziecie w opisie. Więc zaczynamy. Gdy wypakujemy pliki serwerowe, wchodzimy w folder wypakowany, zmieniamy jego nazwę na przykładową nazwę Metin. Wchodzimy w folder, Zmienia, zmieniamy nazwę tego na M T dwa oraz tego na taką samą. Otwieramy notatnik, wrzucamy to do notatnika i tutaj wpisujemy dysk, na którym wypakowaliśmy pliki, nazwę folderu i nazwę pliku. W moim przypadku jest to M T dwa. Tutaj wpisujemy również M T dwa. Wychodzimy, zapisujemy. Teraz otwieram nasz Virtual P C. Sorry, ale zapomniałem, gdzie on był na dysku, dlatego tak długo szukałem. Klikamy Next. Create a Virtual Machine. Sorry, add an exit Virtual Machine. Name location będzie to folder, na którym wpakowaliśmy pliki. W moim przypadku jest to Metin i M T dwa. Next i finish. Memory, ile dajemy na serwer? Ja dam tysiąc dwadzieścia cztery. Networking. Będzie to Hamachi. OK. I start. Tutaj nic nie klikamy, czekamy po prostu. Tutaj mam dla Was wszystkie komendy, one również znajdą się w opisie.
Czekamy, dopóki nie pojawi nam się napis login. U mnie to trochę potrwa, ponieważ mam serwer postawiony na jeden giga ramu. Jak widać, pojawi nam się napis login, więc wpisujemy tutaj te dane. Więc login będzie root, a hasło będzie m c n c c kropka com. Hasła nie widać, jak wpisujemy. Wpisujemy sysinstall, klikamy configure, networking, interfaces, cancel, ok, ok, no, no. Host zostawiamy, zostawiamy. Tutaj wpisujemy nasze I P z Hamachi. W moim przypadku jest to pięć, osiemdziesiąt, sto siedem, sto trzydzieści. Zostawiamy. Tutaj wpisujemy nasze I P z Hamachi z końcówką sto. Czyli pięć, osiemdziesiąt, sto siedem, sto. Tutaj usuwamy wszystko, aż do dwieście pięćdziesiąt pięć kropka. Wpisujemy zero kropka zero kropka zero. Zjeżdżamy na dół, dajemy OK. Yes, cancel, cancel, exit install i wpisujemy tutaj taką komendę. Mianowicie jest ona łamane etc łamane r c kropka d łamane netif restart.
Tutaj wpisujemy ifconfig i w tej chwili otwieramy portmapa. Otwieramy portmap, plik tekstowy. I tutaj jest out I P we wszystkich polach. Wpisujemy nasze I P z Hamachi z końcówką sto. Ja już tutaj wpisałem, ale na przykład wpisujemy jedno, kopiujemy i wklejamy. I tak przez całe napisy out I P. Czyli tutaj wszędzie. Jeśli wszystko zrobiliśmy, zapisujemy. Wchodzimy w portmap. Najlepiej otwieramy wszystkie porty. Portmap minimalizujemy i wpisujemy tutaj taką komendę. Mianowicie jest to kropka łamane start. I teraz czekamy, aż wyjawi nam się charakterystyczny napis Network is unreachable. Jest to chyba jedna z najdłuższych części założenia serwera. Tutaj się pojawił, lecz musi on się pojawić siedem razy. Pod rząd oczywiście.
Jak widać napis, jak widać napis ten pojawił nam się już siedem razy, może być też sześć, więc możemy już zalogować się na nasz serwer. Więc tworzymy spolszczenie. Poradnik, jak zrobić spolszczenie, jest również na moim kanale. Gdy zrobimy spolszczenie, wklejamy je do Metina z dwa tysiące ósmego roku i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie poradnika. Nara.